Otwieram obrady dwudziestej trzeciej sesji ósmej kadencji. Witam serdecznie wszystkich radnych. Witam pana wiceburmistrza, panią skarbnik oraz zgromadzonych sołtysów. Witam także mieszkańców oglądających transmisję online. W dzisiejszej sesji proszę o naciśnięcie listy obecności. Piotr Kurbaniak i Marcin Kostrzewa. W dzisiejszej sesji uczestniczy jedenastu radnych, co stanowi kworum do podejmowania prawomocnych decyzji. Nieobecnych jest trzech radnych, jest to nieobecność usprawiedliwiona. Nieobecny jest Włodzimierz Biniaś, Łukasz Zieliński i Kamil Witek. Na sekretarza obrad proponuję zgodnie z porządkiem alfabetycznym radnego Damiana Bieńko. Czy radny wyraża zgodę? Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za powołaniem pana Damiana Bieńko na sekretarza obrad? Proszę. Proszę potwierdzić obecność, bo nie przejdzie głosowanie. Nie potwierdził. Danusia już jest? No to już jest, tak? Jest już całość, nie? W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za powołaniem pana Damiana Bieńko na sekretarza obrad? Proszę o zagłosowanie. Rada Miejska w obecności jedenastu.